Odbywając karę, można się uczyć, a czas za kratami nie jest zmarnowany. Resocjalizacja w Piotrkowskim Areszcie Śledczym odbywa się poprzez naukę zawodu. Jedno z takich szkoleń właśnie się odbywa.
To jest gwintownica jednoramienna, zapadkowa.
Dla 12 osadzonych czas odbywania pierwszej w ich życiu zasądzonej kary w postaci kary więzienia to czas na zmiany i naukę. Na terenie zakładu w Goleszach od kilkunastu dni trwa kurs w zawodzie hydraulika. Dla większości z tych mężczyzn możliwość zdobycia zawodu czy uprawnień to okno na świat i lepszą przyszłość po odbyciu kary.
No taki kurs to po prostu po wyjściu z aresztu jakieś będą perspektywy lepsze, tak po prostu i lepiej, szybciej pracę jakoś dostanę, tak, jako hydraulik to jest, zapotrzebowanie jest duże. No i myślę, że pomoże mi taki kurs znaleźć lepszą pracę, tak.
Praca i nauka to jeden z czynników resocjalizacyjnych, ale żeby takie wsparcie działało na wolności, rodzaje kursów nie są przypadkowe.
Staram się te kursy dostosować do wymagań rynku, więc tak jak tutaj dzisiaj jest kurs hydraulika, tak robimy najczęściej kursy dekarza, spawacza, elektryka. Dużym zainteresowaniem wśród osadzonych cieszy się też kurs operatora wózków jezdniowych czy kurs opiekuna osób starszych i niepełnosprawnych.
Podczas kursu osadzeni w praktyce poznają tajniki zawodu hydraulika, a przy okazji wykonują pod okiem nauczyciela potrzebne prace na terenie aresztu. Choć mężczyźni przyznają, że kurs do lekkich nie należy, to z tą pracą kilku z nich wiąże swoją przyszłość.
Tak, postaram się uczestniczyć w tym i szukać pracy w tym zawodzie.
Nauka w trakcie odbywania kary to nie tylko teoria i praktyka w danym zawodzie.
Składnikiem każdego takiego kursu są także zajęcia z aktywizacji zawodowej, z umiejętności poszukiwania pracy. Osadzonych staramy się nauczyć, że to oni muszą szukać pracy, to nie jest tak, że oni będą czekać, aż ktoś z tą ofertą przyjdzie, tym bardziej, że większość osadzonych to są jednak osoby z niskim wykształceniem.
Kursy zawodowe w areszcie realizowane są w ramach projektu finansowanego ze środków programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój 2014-2020.